KSW 38, Live in Studio.
Widzą Państwa, jaka tu jest szybkość, jak to błyskawicznie wszystko wygląda. Trafił Azhiev.
Trafił Azhiev, trafi!
Idzie Anzor i kolano w powietrzu.
Dojście do dźwigni skrętnej na kolano, ale szansa przed Selwą.
Kontra Azhieva.
Kapitalnie!
Selwa rekontrował.
Bardzo skrzętnie wykorzystał Azhiev, zapraszając go po raz kolejny do parteru. Z góry Kamil Selwa.
Skoro Selwa tak pracuje kolanami.
Próba gilotyny. Ależ kontra! Ło!
I teraz rozpuścił ręce Artur Sowiński, atakuje.
Ło! Saszka wraca do gry! Trójkąt nogami, jest zapięty trójkąt i teraz kosmetyka!
Odklepał Artur Kornik Sowiński. Wygrywa tę walkę.
Kazieczko swój pojedynek z Mazurem wygrał. O, ale trafił!
Trafił! I to może być koniec walki. I to jest koniec walki w tej chwili. A zatem knockout. Tomasz Bronder przerywa ten pojedynek, dlatego że Tomek Matusewicz jest niezdolny do walki. Fenomenalnie zrobił to Kazieczko. Mamy tę takie zwarcie, szczepienie.
Silny fizyczny jest Szadziński.
Szadziński bardzo mocno, dwa razy lewą ręką z piekielną mocą. Taki znów lewy sierp i lewy hak w wątrobę i prawy sierp na głowę.
KSW 38, Live in Studio.